Lindbecku, który ma w tej chwili sześć punktów i przy ewentualnym zwycięstwie również może e, wskoczyć.
Dwudziesty wyścig, który mm, odpowie, mm, zlikwiduje nam tutaj ostatnie znaki zapytania. Antonio Lindbäck, jak słusznie zauważyłeś, ma sześć punktów i wcześniej jedno zwycięstwo. Gdyby przy, wygrał w gonitwie dwudziestej, to jeszcze może wyrzucić Artioma Łagutę, jak i Emila Sajfutdinowa. No właśnie, którego, którego z nich mają identyczny dorobek trójek, dwójek i jedynek i tak naprawdę musimy zobaczyć, jak Rosjanie przyjechali w wyścigu, w którym rywalizowali ze sobą. Było to w gonitwie numer, już Państwu to mówię, było to w gonitwie szesnastej i górą był Artiom Łaguta, zatem to w wypadku zwycięstwa Lindbecka Emil Sajfutdinow ma jeszcze szansę wypaść z tej czołowej ósemki. A teraz wyścig dwudziesty. Greg Hancock, Janusz Kołodziej, Kenneth Bjerre i Anton Lindbäck. No właśnie, i co robi Lindbäck? Tutaj trudne warunki wszystkim stawia Greg Hancock. Niesamowicie doskonale dysponowany Amerykanin. On tutaj chciałby być może jeszcze nie postawić kropkę na D, ale bardzo zbliżyć się dzisiaj do tej swojej mistrzowskiej korony. Drugi znowu jedzie Janusz Kołodziej, ale to jest znowu jazda, to jest taka dużo walki z motocyklem, z własnymi słabościami, już bez większych problemów objechał go po dużej Kenneth Bjerre, zatem Hancock, Kenneth Bjerre, Janusz Kołodziej, a Anton Lindbäck, który miał szansę, który mógł tutaj dobrze wystartować, zdobyć trójkę, jedzie jak na razie ostatni, a więc wszystko wskazuje na to, że w trakcie dzisiejszych zawodów Vojens jego forma po prostu osłabła i on jednak nie zasługiwał na awans do półfinału. Czy, czy wiemy, Zbyszek, że zasługiwał na pewno na ten awans Jarosław Hampel, ale te dwa zera, to drugie pole, możemy powiedzieć, Jarka po prostu wykończyły.
No tak. No cóż, no akurat dzisiaj rzeczywiście pole startowe numer dwa nie jest najlepsze, o ile się nie mylę, tylko dwóch zawodników potrafiło z tego pola zwyciężyć. Niemniej jednak no, Jarek powinien sobie poradzić, no nie wiem, chociażby z Holtą czy z Januszem Kołodziejem. Są to zawodnicy, którzy z całym, z całym szacunkiem dla nich oczywiście leżą na pewno w zasięgu Jarosława i to musi szukać przyczyn we własnej dzisiaj tej końcówce. No, no wielka szkoda. No, myślałem, że będziemy do końca, a więc do, do, do turnieju w Gorzowie pasjonować się walką o, o tytuł Mistrza Świata, a tutaj Greg Hancock w tej dyspozycji, w jakiej się e, znajduje w tej chwili, no praktycznie myślę, że już zapewnił sobie tytuł Mistrza Świata.
Smutny Jarosław Hampel, trzynaście punktów ma już w tej chwili na swoim koncie Greg Hancock.
Z ośmioma tylko oczkami będzie wyjeżdżał z Vojens Jarosław Hampel, a więc ta przewaga z siedemnastu wzrasta, już w tej chwili wzrosła o pięć. Są to znowu magiczne dwadzieścia dwa punkty, no i ta przewaga może jeszcze, jeszcze urosnąć, bo Greg Hancock jest w grze i to on w półfinałach będzie wybierał pole startowe jako pierwszy w pierwszym wyścigu półfinałowym.